Witam w kolejnym wpisie na moim wideoblogu. Ten film będzie raczej na pewno ostatni w tym roku. Także chciałbym podziękować wszystkim widzom, wszystkim subskrybentom, których ilość przekroczyła już liczbę 100. Wszystkim osobom, które oglądają, które zaczerpują jakąś wiedzę, powiedzmy, odnośnie ogólnotematyczną z moich filmów, z dziedzin motoryzacji, czy suplementów, czy porad na temat budownictwa, domów. Chciałbym życzyć wszystkim moim widzom wesołych świąt i żeby ten następny rok był jeszcze lepszy niż ten, żeby na pewno nie był gorszy i żebyśmy dotrwali, że tak powiem, w zdrowiu, z dużą ilością gotówki w kieszeni. <laughs> No i ogólnie samych, samych sukcesów w pracy i w życiu osobistym. Jeszcze taka mała wzmianka odnośnie, bo sporo osób tam, coraz więcej osób jakieś dostaje komentarze dziwne, też są komentarze jakieś typu spam z reklamami, ogólnie wszystkie komentarze są zatwierdzane, także te, które nie przejdą do moderacji, tak się nie pojawią, także wszystkich hejterów pozdrawiam, a normalnym użytkownikom dziękuję za spędzenie ze mną tego roku i w tych ponad 100 filmach, odcinkach wideoblogach, które nakręciłem, za obejrzenie ich, także to by było na tyle i dziękuję, pozdrawiam. Do zobaczenia w nowym, mam nadzieję, jeszcze lepszym roku. Także dziękuję, pozdrawiam.